Już akcja.
No, akcja. Akcja jest taka, że trzeba to było wszystko pociąć, żeby można było to rozebrać. Wszystkie śruby zapierdolone, zapieczone na amen. Żeby zdjąć całą piastę razem z tarczą, musieliśmy pociąć zacisk, pociąć jarzmo. Inaczej nie szło nic zrobić. I to dalej jeszcze wszystko trzyma. Walka totalna.
Śruby pozacierane w środku.
Najgorsze śruby pozacierane. Najgorsze co? Czop na moście tak ucierpiał, że nie wiem, czy jak to złożymy, coś z tego będzie. Mi się wydaje, że będzie wymiana całego mostu musiała iść. Albo samej tej pochwy, całej obudowy mostu. Zobaczymy, jak złożymy. Tutaj to wszystko trzeba wyszlifować, wyczyścić. Może się jeszcze uda. No ale jak dojedziemy do domu, to będziemy widzieć, co się stało. No ale jest, no amen. Rozdupcyło most totalnie. Kręcimy. Tomek kamerą, a ja kluczem. Pokaż jeszcze piastę w środku. Wrzucę parę fotek.
Obrócić.
Cały komplet jarzmo z piastą, z zaciskiem, ze wszystkim udało mi się namierzyć. Raz, dwa, trzy używane. To koszt niewielki, a roboty od zajebania. No ale to tak to w życiu jest. Zaraz wyjdzie.
Jeszcze.
Dzięki tam chłopacy. Chłopacy. No chłopacy. Dzięki tam za chęć udzielenia pomocy. Mariusz, dzięki bardzo, że się odezwałeś, dałeś namiar. Ale udało tu się załatwić jeszcze w jednym miejscu to i już se poradzimy. O, dobra. Jeszcze ten zacisk jeszcze pójdzie na graty. No i dobra. Tu jest razem całe wyposażenie, wszystko trzeba było zabrać ze sobą. No bo ja wiadomo, jak to jest w terenie. Mówię, tu już leży drugi zacisk do odzysku. Zaraz się go tutaj szybko poogarnia.
Zarzucamy i... A, właśnie. Nasadka 105 tu była potrzebna. Wczoraj jak odkręcaliśmy, to odkręcaliśmy tutaj tą główną nakrętkę ruskim kluczem, czyli przecinakiem. A dzisiaj tata rano, jak ja pojechałem po części, dorobił sam taką nasadę. Tak więc już będzie na przyszłość. Rura, płaskownik. No i jest klucz. Do tego jeszcze ośka, znaczy łomik od bizona, od odpychania mocarni, od tego oryginalnego klucza i już jedzie.
Od bizona łomik.
Dobra, wio. Bez wymiany całego mostu się na pewno nie obejdzie. Za mocno jest tu popierdolone.
Obejdzie.
Nie obejdzie. Koniec Polski i to samo się zrobi i co?
I co, jak? Będziesz jechał po przejechaniu 1000 kilometrów, szturch, szturch, szturch 10 razy i dalej jechał.
Kurwa, to nie kirowiec.
Niewielka różnica.
No i delikatnie. Raz. I co, już na samo dzień dobry nie chce wejść?
Młot, siekiera i wejdzie.
Nie. Czekaj.
To mówi, że nogą trzeba, tak?
Tak mówił serwisant, że trzyma nogą?
Ty no.
Panie Lipa.
Lipa jest. Powinno to wejść tak.
<laughs> To chyba kurwa w Szwecji tak wchodziło.
No. Dobra, stop do tyłu.
Ja.
Poprawka.
Nie idzie już.
Zaraz już trzeszczy, zaraz będzie fajnie. Dobra. Na kołek.
A co to tam trzeszczy?
Te blaszki? Dobra. To blachy są.
Papieru kurde nie ma. Szmateczka, chcesz?
Może pójdę się spytam, czy tam mają jakiś papier.
Idź załatwię.
Mają palnik głównie. Tłuste to to jest.
No to co?
Kurde, nikt nie pomyśla papieru.
No.
Dobra, to idę tam.
No. No gówna mam obrabiać później.
No to też się nagrało. Podejście drugie.
Idzie. Ja pierdolę, weszło jak trzeba, ty. Prawie.
Nie całkiem.
Nie całkiem, jeszcze drugi stopień.
Czy tu klocmanem trzeba jebnąć, ty, bo łożysko wyłazi, zobacz, ty. Może pierdolnąć to.
Dobrze, klockiem, no, bo wyjdzie łożysko. Elegancko. Chyba będzie.
Tamta szmata zostaje już w środku na stałe, tak?
Tak, on będzie uszczelniać.
Żeby się olej nie wylewał.
Nie, nie, nie.
Idzie, idzie. Idzie, idzie. Idzie.
Kołek się sypie.
Dobra, czekaj, stój, stój.
Lekko by trzeba było chyba ją unieść.
Dmuchnąć. I co, i co?
Bierz normalnie bolec i na...
To jest bolec.
To nawet nie ma co. Delikatnie nabij. Poszło czy nie? Idzie, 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 dobra.
Elegancko. Wejdź.
Chcesz jakiś opór?
Idzie, idzie, dobrze jest.
Luks, robota.
Bez młota nie robota. Mordę i nożem.
Oj.
Z tej strony jak stoisz, wiesz.
Dawaj teraz ja.
Pukaj, ja będę lekko obracał. Coś tam nędznie idzie.
Na pewno? Czy nakrętką złapać?
Idzie, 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 idzie. Trzeba dociskać, żeby właśnie nie sprężyną nie odbijało.
No jak już gwint wystaje, to można nakrętką ciągnąć.
No, nakrętka właśnie by już weszło, mówię.
Nakrętka, nasadka, dociągnąć. Spawarką smarknąć i będzie luks.
Jak w PGR-ze, kurwa. Dobra, dawać nakrętkę.
Wydmuchaj śmieci. No, nową czy starą?
Szmatę.
Matę czy nakrętkę?
Szmatę daj jeszcze najpierw.
Nakrętkę na szmatę trzeba. Bo gwint.
Tamtą wyciąg ze środka i będzie wytarte.
Słaby gwint jest, to trzeba dać na szmatę. <laughs> Po majstrowemu.
Się kurwa naoglądaj, <laughs> nie pierdoli.
Majster uczy, jak naprawiać. Wszyscy, cała Polska ogląda.
Dobra, dawaj nakrętkę. Podkładka.
Po co taki ząb?
Ale to nie, to jeszcze nie założymy tej podkładki właśnie, bo na ten ząbek to jest tam daleko. Zobacz, bo to co to ten gwint?
To z samą nakrętą, tylko żeby się nie zatarła tak jak ta wczoraj. Błotek.
No już zdjąłem teraz. Dobra, jest.
Ja pierniczę, jakie warunki. Gwint może
O, leci ekspres, trzeba to nagrać.
160 na godzinę.
Kopała czy nie?
Nie wiem.
Pokaż, zdejmij ten klucz.
Nie tak łatwo go zdjąć.
Będziesz musiał z kluczem jeździć.
Coś
Szkoda, że wczoraj nie nagraliśmy, jak odkręcaliśmy.
No.
To by dopiero był kabaret.
Czy starą raszplę nakręcać?
Czy było nagrane?
Nie, nic nie było nagrane z wczoraj.
Coś.
Nie łapie. Zdejmuj.
Nie da rady.
No jak zrobił? Dobra, dawaj tą starą, no co nie będziemy tutaj.
Ta co była, trzeba tutaj dać i tyle.
No. Chcieli lepiej, ale nie da rady.
Czekaj, szczotką ją. Wyciągnę. Obszywadłem trochę dam.
Czy co, czy dopukiwać?
Co tam się dzieje? Coś nie halo. Może
Ja.
Mróz puścił i się rozszerzyła chyba oś.
Czekaj, ja zdejmę tą.
Zdejmij tą. Nie chcę iść. Może złapie. Tu widać elegancko. Tak było odkręcane.
Specjalistycznym kluczem było odkręcone.
Wczoraj był lód, a dzisiaj woda.
Nowe uszczelnienie włożone tutaj w środek, proszę.
Dawaj.
Nowy uszczelniacz.
No i...
Nie.
O kurwa.
Jaki cwel. Teraz będziemy to zbijać i teraz to zbijemy.
Musi to złapać.
Czekaj, trzeba puknąć klucz, bo on ciasno wchodzi mocno.
To wahacza mi ciągną. Dawaj. Zajebiście idzie. Idzie dobrze. Panie.
No bo nakrętka ładnie, leciutko się dokręca.
Serwis Volvo się chowa, kurwa.
Aj.
To ja młotek mam. Też to takie pasowne porobił.
No, grubsze wiertło nie wchodzi w wiertarkę.
A, problemy techniczne. Nie no, pięknie. Dobra, no dawaj. Nie tam piachem. Łożysko. No.
No dawaj.
Sztur.
Ciepło się coś zrobiło.
Własno grzeje.
Nie.
Sprawdzamy, ile jest?
Co tam przez tę dziurę?
Przyświeć akurat, jak już nagrywasz, to przyświeć też.
Nie.
Dobra, jest dobre światło. Za 3 dni będzie.
O, w mordę.
Do pół nakrętki dopiero. A, to 3 dni. Dobra. Tak wczoraj było skręcane i tak jest dzisiaj przykręcane. Identycznie. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, sytuacja opanowana. Już jest wszystko złożone. Zaraz zarzucamy koła. Błotnik. No, jak to tata mówi, spierdalamy. Wszystkie części są z odzysku. Ale będą jechać bez problemu, bo to oryginały. Dobra, pakujemy się.
Ta koła.
No, przecież pakujecie kurde graty, nie?
Dobra, dawaj, jedziemy, odpalaj, jedziemy.
Dobra, jadziem, no.
Chuj tam.
Jezu, ile cięcia będę miał. Ale no tak. O kurde. Mamy ustawione na ten?
Czekaj, potem nie widzę.
Kawałek do przodu.
No niby jest.
No. Kurwa.
Wyżej.
No, o, u mnie już jest, dobra. Jeszcze? Dobra, siedzi.
Zakręty dawaj.
Już nie. Ze dwie chociaż na początek.
Od góry.
Dobra. No weź traf. Dobra, coś przyłapałem, ale kawałek tylko.
Klucz.
33.
Na korbkę weź ten. No ręcznie, ale tu chodzi mi o tą korbę od tego zestawu.
Weź ten spalinowy.
Skąd?
Czekaj, na szafkę trzeba
Pasić to ta. Nie, ta większa.
33, a ty nie widzę chciałbym. Czekaj, ja jeszcze mam pomysł, kurwa, zabiorowy.
Ej, prawie.
Jeszcze jeden rozmiar.
Dobra, czekaj. O to mi chodziło.
Co to za cudo?
Jakie cudo, no klucz. No patrz, nie wyjmę.
Spalinowy.
O, na ten napęd o sile jednego osła.
Tak, a nie pasuje. Coś tu z tymi nasutkami nie tego.
33, dobra. Co nie tak jest?
Ty masz tam, to kręć tam.
Mam. No podejście jest coś miodzio. No. Czekaj, może to lepiej będzie szło.
Szybciej kręć.
Gazu dojeb.
Jakaś sprężyna ci z dupy wyleciała.
Dobre, fajne, kurwa. Się zsikajcie ze śmiechu jeszcze.
Bo leży się.
Szybciej, bo już pięty zamarzają.
Kibice, kurwa.
Mróz na wschodzie, a tu w nogi ciągnie. Nieboszczyk Dekar mówi.
Czekaj, ta coś nie idzie. Coś tu jest nie tak na tej jednej.
Dobra, zrobię cięcie, bo nie idzie. O.
Nagrywasz?
Coś tam się nagrywa.
Dokręcamy koło.
Szybciej tą korpą dawaj.
Nie.
Szpilki nie urwi.
No, może tak być. No to ma za dużą moc. Dobra, chyba będzie, co?
Nie.
O. Będzie, będzie. Następny. Pacjent. Kurwa. Już nie ma mocy. Widzisz?
Idzie.
No co zrobisz? Jak nic nie zrobisz. Trzymać, kręcić.
No nie ma jak tam podejść, żeby ci przytrzymał.
A, czekaj. Prawdopodobnie złapało. Warunki pracy w terenie. Pierwsza liga.
Dobra, starczy tego. Dobra, po ciężkiej batalii furmanka wróciła do gry. Grzejemy do domu. Jest godzina 19:30. No na jakąś dziewiątą, w pół do dziesiątej będziemy z powrotem. Bywają takie perypetie. Kiedyś żeśmy przerabiali już ten numer z Jelczem 750 km od domu. Też było ciekawie, ale to już nie tym razem. Za bardzo jestem zajechany, żeby o tym opowiadać. Do następnego. Cześć.